Istnieje mit chorób nieuleczalnych, chorób przewlekłych. No, przykładowo powiedzmy sobie o kilku. Pierwsza to jest cukrzyca. Cukrzyca drugiego typu polega na tym, że wzrasta nam poziom glukozy. Po jakimś czasie insulina, która odpowiada za obniżenie tego poziomu, insulinę produkuje trzustka. Po jakimś czasie trzustka jest zmęczona i przestaje tą insulinę wytwarzać. Z drugiej strony insulina zaczyna mieć mniejszy efekt wprowadzenia glukozy do wnętrza komórki, powstaje insulinooporność. No i proszę Państwa, zaczyna się błędne koło. Podwyższony poziom glukozy daje bardzo ciężkie powikłania. Powikłania utraty wzroku, stopy cukrzycowej, uszkodzenia nerek i tak dalej. W związku z czym medycyna zatarła rączki i powiedziała, no to my będziemy to leczyć. I w jaki sposób to robi? Podaje środki na obniżenie poziomu glukozy. Czyli leczy tylko i wyłącznie objaw, czyli taki pacjent nigdy nie zostanie wyleczony. Mało tego, taki pacjent będzie potrzebował coraz większej ilości środków, na siłę będzie ta glukoza wprowadzana do wnętrza komórki i pacjent będzie się czuł coraz gorzej. To czy można to zrobić w inny sposób? Oczywiście, usunąć przyczynę. Jeżeli przyczyną cukrzycy jest nadmiar poziomu glukozy, to logiczną rzeczą jest usunięcie glukozy z pożywienia. I proszę Państwa, tak banalny, prosty sposób można wyleczyć cukrzycę drugiego typu. To znaczy, co musimy zrobić? No po pierwsze, z diety wyrzucić wszystko, co zawiera węglowodany, czyli wchodzimy na tak zwaną dietę na przykład ketogenną. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, musimy spowodować, że ta glukoza będzie lepiej spalana, czyli co robimy? Musimy dołączyć wysiłek fizyczny. Trzecie, niezwykle ważne, musimy dać możliwość trzustce okres na regenerację. Czyli co trzeba zrobić? Zastosować post przerywany. Banalnie proste. Post przerywany oznacza, że wyznaczamy sobie siedmiogodzinny okres na jedzenie, tak zwane okno jedzenia, na przykład od dziesiątej do siedemnastej. siedemnaście godzin nic nie jemy. W tym czasie następuje regeneracja. Organizm wchodzi w tak zwaną autofagię, czyli zaczyna się rozglądać, co by tu zjeść. Zjada między innymi niepotrzebne komórki. Takimi komórkami na przykład są komórki nowotworowe. I o tym, proszę Państwa, o tych komórkach nowotworowych, o autofagii i w ogóle o nowotworach będziemy pisali w tomie trzecim, który już jest w trakcie pisania. Czyli, proszę Państwa, bajką jest, że cukrzycy drugiego typu można nie wyleczyć. Można ją wyleczyć w ciągu pół roku, odstawić wszystkie leki i być zdrowym, nie mieć powikłań. I leczy się to tak, jak Państwu powiedziałem.
Nasze książki będą stanowiły bardzo niewygodną pozycję dla przemysłu farmaceutycznego. Ale co mnie to obchodzi? To jest ich biznes. Ja staram się dbać o zdrowie moich pacjentów i staram się robić to według mojej najlepszej wiedzy. Ta wiedza nie wzięła się z sufitu. Ta wiedza jest oparta na setkach tysięcy publikacji naukowych. Publikacji naukowych, które mówią, że stosowanie innych metod jest bardzo skuteczne. Proszę zwrócić uwagę, że osoby, które są po chemii, na pewno się każdy z takim spotkał, bo jest lawinowe wzrost zachorowań na nowotwory, czują się tak tragicznie, że mówią, że im się żyć nie chce. A efekty tego, jakie są, to jest chyba nieporozumienie. Ale niestety ludzie idą, dlatego że są szantażowani, na nich się krzyczy, że jak śmią nie iść na to, co medycyna im oferuje. Ale na ten temat będziemy pisali w tomie trzecim, bo żeśmy stwierdzili, że dosyć tego, dosyć tego kłamstwa, dosyć okłamania ludzi, trzeba wszystkim przedstawić to, co można zrobić, co pacjenci sami mogą zrobić, żeby doprowadzić do wyleczenia.